Widzimy się w kolejnej recenzji za 2 miesiące. No nie żartuję, postaram się coś szybciej zrobić. Cześć, witam w kolejnej recenzji. No po dość chyba długim czasie. No obiecałam, że będzie szybciej, no ale nie wyszło. I jako pierwsze, jako ofiarę weźmiemy projekt cosplay. Od razu mówię, że raczej to może być mój specyficzny humorek, więc przepraszam, że się nie będzie podobało. Ale no inaczej nie mogę. Tamte były tak nudne, że ja muszę coś zrobić innego. No tak mówiłam. Na początku wejdziemy sobie pod lupę jedną z 7 nowości z festiwalu mangowego, który odbywał się wiosną. Manga opowiada historię dwóch licealistów, Marin Kitagawy i Wakane Gojo. Nie jestem pewna, czy tak to się wymawia, ale no trudno. Nasz główny bohater ma dość nietypowe hobby, bo chce zostać rzemieślnikiem, który tworzy tradycyjne lalki jak jego dziadek. Chociaż, no jak sam twierdzi, no, nie potrafi tak jak on i zamiast dziadek go tam weprzeć, to mówi mu wprost, no nie umiesz, musisz się jeszcze nauczyć. Ale no, to inną drogą. A Marin to młoda, ładna dziewczyna, która zawsze ma jakichś tam znajomych, przyjaciół, no znaczy przyjaciół akurat nie wiem, znajomych na pewno, koło siebie. Nie kryje się z niczym, jak komuś coś nie pasuje, to od razu to wypomni. Tak się zwiąże ich los. A wszystko się zaczęło, gdy maszyna do szycia Akane siadła, więc doszedł do wniosku, że dokończy strój dla lalki w szkole, gdzie było pomieszczenie z maszynami, jako iż nie mają żadnego klubu, który zajmuje się jakimś tam szyciem, wyszywaniem. Przekonany, że nikt nie przyjdzie. Jego zdziwieniu okazuje się, że do tego pomieszczenia przychodzi Marin. Przestraszony wypuszcza lalkę z ręki i od razu jest gotowy na wyśmiewanie jego hobby. O dziwo jest zaskoczony tym, że zamiast Marin go szkanować, chwali go za to, jak ładnie szyje. Każe się odwrócić i później pokazuje mu swój cosplay. I lalkę od razu zaczynają bezczyć, dlaczego tak zrobi, a nie tak, no ale coś trudno. Nie każdy ma talent. Potem co zobaczyła, Kitagawa pyta się Gojo, czy nie uszyłby dla niej cosplayu ulubionej postaci z gry. Oczywiście pyta się Akane, czy się zgadza, ponieważ że ona nie wyśmiała jego hobby, on uznał, że jej pomoże. No i tak zwiąże się ich historia. Nie wiem, czy to mniej więcej jest zrozumiałe, ale no już prościej nie potrafię tego powiedzieć. Sorry. Oczywiście manga jest z gatunku ecchi, więc no może być tam jakaś bielizna, jakiś tam staniczek, strój kąpielowy, więc to raczej nikogo nie powinno dziwić. Ale to jest taki ecchi jeszcze w granicach dobrego smaku, bynajmniej jak na pierwszy tom, nie wiem jak tam dalej. Więc na razie będę zbierać. Myślałam, że to w ogóle mnie nie zaciekawi. Tak, w ogóle widziałam te okładki, to już myślałam, że to będzie znowu jakieś Juni, która będzie jakieś tam szantażyki, nie szantażyki, ale o dziwo nie. Jestem z tego bardzo zadowolona, zobaczymy jak to dalej się potoczy. Na razie będę zbierać. Zobaczymy, kreskę ma ogólnie ładną, za chwilę wam pokażę takie w miarę strony, bo Wiadomo, YouTubik czasami nie lubi jakichś takich dziwacznych. O, pokażę wam ten. Ten, ten, ten. Wszędzie majty. A, dobra, mniej więcej tak. Najwyżej mnie tam zablokują czy coś. Kreski nie ma ładnej. <laughs> Co? Kreskę ma ładną, więc zobaczymy. Ja jestem nastawiona dość pozytywnie. Mam w planach zrecenzować wszystkie 7 nowości. Czy ja się nie przejęzyczyłam? Ale zobaczymy, jak mi pójdzie. Mój zapał może się no skończyć, ale spróbuję. No to chyba na tyle. Jakbym o czymś zapomniała, to najwyżej dokleję. No to na razie cześć. I widzimy się może szybciej tym razem na pewno.